Nazywam się Sylwia Pilarz, jestem kierownikiem laboratorium analitycznego. Chciałam przedstawić miejsce pracy mojego zespołu, diagnostów laboratoryjnych i swoje. Jest to medyczne laboratorium diagnostyczne. Głównym celem laboratorium jest wspieranie klinicystów w procesie diagnostycznym i wydawanie wiarygodnych wyników w odpowiednim czasie. Do podstawowych zadań laboratorium należy badanie materiału klinicznego pochodzącego od ludzi. Na tym materiale wykonujemy badania z zakresu hematologii, biochemii, immunochemii, koagulologii, parametrów równowagi kwasowo-zasadowej i wielu innych. Badania wykonywane są po zleceniu przez lekarza z oddziałów szpitalnych i poradni przyszpitalnych. Niemniej jednak otwieramy się na diagnostykę na zewnątrz, czyli wchodzimy w usługi komercyjne. Staramy się łączyć wieloletnie doświadczenie z rozwojem technologii w diagnostyce medycznej, przez co pozyskujemy najnowszą aparaturę oraz wprowadzamy nowe techniki badań. Laboratorium nasze uczestniczy w wielu kontrolach międzynarodowych i krajowych, gdzie uzyskujemy bardzo dobre wyniki, jesteśmy bardzo dobrze oceniani, co z kolei budzi zaufanie do wydawanych przez nas wyników i do nas samych. Poszerzamy oczywiście panel dostępnych badań i tak w najbliższym czasie będziemy w pełni diagnozować boreliozę, celiaklię, a także infekcje zagrażające życiu nienarodzonych dzieci i noworodka w sposób panelowy z grupy TORCH. Ogólnie mówiąc, w laboratorium możemy wykonać badania morfologiczne, ocenić OB, parametry krytyczne, jak białko ostrej fazy. Możemy wykonać badania z zakresu serologii grup krwi, koagulologii, ocenić toksyczność niektórych substancji, leki immunosupresyjne, gospodarkę tarczycy czy gospodarkę tłuszczową. Cały panel badań dostępnych w laboratorium jest obecny na stronie Laboratorium Chorzowskiego Centrum Pediatrii i Onkologii. Zapraszam do badania się.